Mamy nadzieję, że żarówki będą Państwu długo służyć, pobudzając do działania swoją pozytywną energią.
Przed chwilą zakończył się pokaz Leszczyńskiego Klubu Morsów Yeti. Bardzo serdecznie im dziękujemy za odwagę i za pozytywną energię, którą na pewno Państwo podarowali miłą chęcią.
Dzisiaj jako fundację i stowarzyszenia z Leszna przekazujemy mieszkańcom naszego miasta dobrą energię. Chcemy w ten sposób pokazać, że jesteśmy, że działamy, że robimy wiele dobrego i wystarczy czasami przyjść do nas i dowiedzieć się o nas czegoś więcej.
Ta dobra energia to między innymi żarówki.
Firma przekazała nam trzysta pięćdziesiąt sztuk żarówek, stąd ta właśnie dobra energia nabrała takiego bardzo praktycznego wyrazu.
A skąd obecność morsów na rynku?
Morsi to też organizacja pozarządowa, która zaprasza do korzystania także i włączenia się w ich szeregi.
To już druga taka impreza, w czasie której organizacje pozarządowe wychodzą na ulicę, pokazują, że są, działają.
Tak, rozpoczęliśmy w tym roku taki właśnie cykl imprez, które mają zachęcić organizacje do tego, żeby pokazywały się na zewnątrz, żeby pokazywały, co robią, żeby przekonać mieszkańców Leszna, że, że jesteśmy, że robimy i że jesteśmy dla nich po prostu.
Morsem każdy może być. Zimne wino elektryczne. Pokaż tekst. Tekst. A przy darku ogrzać się. Tadziu, staciem pieszo przez las iść. Chodź, Tadziu.